Cześć! Witajcie na kanale Sylwia w Szwecji. Mam biało-żółte papiery, czyli mandaty. Są to mandaty moje prywatne, które ocalały. Jest ich dosłownie 4 sztuki. Było ich dużo więcej, ale no zapłaciłam i po prostu wyrzuciłam. Ocalały całe 4. Te mandaty, które ja tutaj mam, to są z jednej kategorii, gdyż ja dostawałam mandaty tylko z jednej kategorii. I na tych mandatach oczywiście jest rejestracja mojego samochodu, byłego już samochodu, dlatego że został zezłomowany. Taka historia z samochodem. Ocalał z niego jedynie silnik, który był po prostu niezniszczalny. I muszę powiedzieć, że marka Volvo, jeżeli chodzi o silniki, to są po prostu nie do zajechania. O tak. Oczywiście ja Wam pokażę, jak taki mandat wygląda, jakie informacje jeszcze można znaleźć na takim mandacie, jaki jest czas płacenia za taki mandat. Więc jeżeli jesteście ciekawi, to zapraszam Was serdecznie na odcinek. Mam nadzieję, że dobrze widać. I tutaj mamy taką rameczkę. No i co tutaj jest napisane? Tutaj dostałam mandat z Q-Park, czyli takiej firmy, która zajmuje się kontrolą po prostu aut na parkingach. I tutaj pierwsze to mamy numer OCR, drugie to jest początek czasu, koniec czasu, możecie sobie zobaczyć na minuty. Dalej mamy ulicę, tutaj jest komuna, numer rejestracyjny samochodu, kod kraju, numer fabryczny, czyli marka samochodu, typ na znakach szwedzkie i tutaj mamy naruszenie, czyli brak ważnego biletu. Kwota 400 koron. Tutaj jeszcze mamy taką rameczkę i takie, widzicie, takie fałki poodhaczane. I co to jest? Pierwsze to jest sprawdzono oznakowania drogowe. Drugie, że znaki drogowe też zostały sprawdzone. No i trzecie, że zostały też zrobione zdjęcia naszego autka. Dalej jest napisane, że kwota do zapłaty 400 koron. No i tutaj dalej mamy OCR, numer, Bank Giro i numer podany też. Bank Giro jest dla osób, które posiadają szwedzkie konta bankowe. No i dalej tutaj mamy, że opłatę należy uiścić w przeciągu 8 dni od daty wystawienia mandatu. 8 dni mamy, żeby zapłacić ten mandat. No i tutaj dalej, że właśnie musimy też podać numer OCR, I dalej napisali, że pojazd został zaparkowany niezgodnie z obowiązującymi przepisami, dlatego też naliczono opłatę w wysokości 400 koron. I tutaj, że właśnie trzeba ją zapłacić w przeciągu 8 dni na Bank Giro. Dalej jeszcze nam napisali, że wszelkie sprzeciwy można zgłaszać w formie pisemnej na adres internetowy, tutaj jest podany, czy też na adres taki fizyczny, czy też można pojechać osobiście i po prostu z nimi porozmawiać na temat mandatu właśnie tego. Tutaj jest numer organizacyjny, no i tutaj jeszcze napisali, dane osobowe będą przetwarzane w bazie danych zgodnie z rozporządzeniem o ochronie danych osobowych. I tutaj na samym dole jeszcze jest taka informacja, otóż jest podane, jak widzicie, IBAN i SWIFT czy też BIC. To jest właśnie informacja dla osób, które nie posiadają szwedzkiego konta bankowego, żeby właśnie ten mandat zapłacić sobie na przykład z polskiego konta. To tutaj jest bardzo ważna ta informacja. Na odwrocie no nie ma nic, jak widzicie, więc taki mandacik się prezentuje. Tu jest mój drugi mandat. Wygląda podobnie, tak jak pierwszy, jak widzicie. No tylko jest za coś innego. No i tutaj jest firma Aimo Park. No i tutaj również te informacje, czas, koniec i tak dalej. No tylko za coś innego tutaj. Akurat jest opłata za parking nie została zapłacona. Suma 400 koron. I tutaj podobnie mam kwota, numer OCR, Bank Giro, 8 dni na zapłatę. Jeżeli uznamy, że no niesłusznie żeśmy go dostali, tak, i będziemy chcieli po prostu się odwoływać, to tak samo, tak jak w przypadku właśnie tego, tu też tutaj jest strona podana internetowa, fizyczny adres, czy też możemy sami ewentualnie pojechać do nich i wyjaśnić tą po prostu sprawę. I tutaj też, tak jak w przypadku tego pierwszego mandatu, jest podany IBAN, tak jak widzicie, i SWIFT. Także taki drugi. Tutaj mam trzeci i to jest informacja o parkowaniu, czy też oznakowanie parkingowe, ale jest to również mandat do zapłaty, tak jak w przypadku tych dwóch. Może inaczej trochę wygląda niż te dwa, ale również jest to mandat, który należy uregulować. I co oni tutaj nam napisali? Tutaj jest numer umowy i też numer OCR wystawiony przez numer rejestracyjny samochodu, numer fabryczny, czyli marka samochodu, tutaj od kiedy, czas do kiedy.
Dalej mamy ulicę, kwotę 400 koron, naruszenie, zaparkowany pojazd bez ważnego biletu parkingowego. Dalej napisali, że sprawdzone znaki drogowe, tak. No i tutaj mamy notatkę, że nieprawidłowy parking telefoniczny. Co to oznacza? Że parkowanie przez telefon oznacza, że płacimy za parkowanie za pomocą telefonu komórkowego za pośrednictwem aplikacji, SMS-a lub poczty głosowej, a nie w parkomatach. Czyli ja po prostu w aplikacji nie nastawiłam sobie czasu, który skończył mi się na parking, no i dostałam 400 koron. No i jeszcze tutaj w notatce nam napisali, że zrobili nam zdjęcia samochodziku. Tutaj napisali, że podróżowałam w komunie Lund, no i zadaniami parkingowymi zajmuje się Urząd Policji w Malmö i tutaj jest podany. I jeszcze tutaj na dole mamy stronę internetową policji i także, żebyśmy zobaczyli także ważne informacje na odwrocie. No i na odwrocie jeszcze mamy takie informacje. O to wszystko, co tutaj jest, to jest końcówka po prostu o tego. A tutaj jest początek i tu jest początek tego. To jest to samo, po prostu tylko tak wklejone trochę dziwnie. Więc powiem Wam po prostu, co tutaj nam napisali. I tutaj właśnie jest ta informacja o parkowaniu. Pojazd został zatrzymany lub zaparkowany niezgodnie z obowiązującymi przepisami, patrz strona główna. Otrzymałeś zatem mandat parkingowy. Mandat parkingowy należy uiścić w ciągu 8 dni od daty wystawienia. Opłatę należy uiścić na rzecz Szwedzkiej Agencji Transportu, Transportstyrelsen, przelewem bankowym o numerze i tutaj numer jest podany. Numer OCR znajduje się z przodu i należy go podać podczas płatności. Jeśli opłata nie zostanie uiszczona, po upomnieniu zostanie ona podwyższona. Jeśli opłata parkingowa nadal nie zostanie uiszczona, sprawa zostanie przekazana do szwedzkiego organu egzekucyjnego, czyli do Kronofogden, w celu jej windykacji. Szwedzki organ egzekucyjny pobiera opłatę za rozpatrzenie sprawy. No i tutaj jeszcze mamy takie pytanko. Czy uważasz, że informacja o właśnie parkowaniu jest nieprawidłowa? Czyli co należy zrobić, jeżeli na przykład nie zgadzamy się z tym mandatem?
Opłatę należy uiścić, nawet jeśli złożysz wniosek o korektę lub zakwestionujesz uwagę. Jeśli Twój wniosek zostanie rozpatrzony pozytywnie, opłata parkingowa zostanie Ci zwrócona. Jeśli uważasz, że mandat parkingowy został wystawiony nieprawidłowo, możesz ubiegać się o jego sprostowanie w lokalnym oddziale policji, w którym został wystawiony. Udając się na komisariat policji, powinieneś mieć przy sobie ten mandat parkingowy. Właściciel pojazdu może pisemnie zakwestionować obowiązek zapłaty do organu policji wskazanego w mandacie parkingowym. Należy podać powód, dla którego uważasz, że mandat parkingowy jest nieprawidłowy, a także numer sprawy, numer rejestracyjny i markę pojazdu. Numer sprawy jest o tutaj podany po prostu jako też numer OCR. To też jest numer sprawy. I dalej oraz markę pojazdu. Aby sprawa mogła zostać rozpatrzona, musi ona wpłynąć w ciągu 6 miesięcy od uiszczenia opłaty lub podjęcia działań windykacyjnych przez szwedzki organ egzekucyjny, czyli Kronofogden. Postanowienie dotyczące płatności można znaleźć w ustawie i rozporządzeniu w sprawie mandatów za parkowanie oraz w rozporządzeniu Szwedzkiej Agencji Transportu Transportstyrelsen. Czwarty mój mandat i tutaj za co? Naruszenie przepisów o ruchu drogowym, zaparkowanie pojazdu w miejscu dla określonej liczby użytkowników dróg lub określonego rodzaju pojazdów. Tutaj jeszcze nam napisali, że oznakowania drogowe i znaki drogowe też sprawdzili, zrobili zdjęcie oczywiście mojemu samochodowi. No i tutaj w notatce jeszcze napisali nam, że niewidoczne zezwolenie Rh. I słuchajcie, no zobaczcie sobie na czas. 2,5 minuty. W 2,5 minuty ile można, słuchajcie, zarobić? Tyle można zarobić. 800 koron. Miałam do załatwienia sprawę w okolicy właśnie tego adresu. Nie udało mi się odjechać, to jest raz. Dwa, nie udało mi się nawet tej sprawy załatwić. No cóż, jak widzicie, też się mylę, robię błędy, takie błędy w 2 minuty 800 koron. Życie. Tu jeszcze z tyłu tego mandatu jest ta sama informacja, co Wam po prostu wcześniej na tym mandacie po prostu mówiłam. To jest to samo, więc tutaj nie będę się po prostu powtarzać.
Jak widzieliście, moje mandaty przedstawiają się w ten sposób. Ja dostałam w tym kraju mandaty z jednej dziedziny i jest to parkowanie, innych mandatów za prędkość, za kontrolę i inne po prostu wykroczenia. Nie dostałam takiego mandatu w Szwecji, nie dostałam też mandatu w Polsce. Tutaj, że tak powiem, są moje pierwsze koty za płoty, jeżeli chodzi o doświadczenia z samochodem, poruszanie się w ruchu drogowym, parkingi, znaki i tego typu rzeczy, dlatego że ja zdawałam prawo jazdy w Polsce i tylko w okresie po prostu zdawania, czyli trwania kursu prawa jazdy, to tylko tyle po Polsce jeździłam i przyjechałam do Szwecji. Odbierając prawo jazdy w Polsce, przyjechałam do Szwecji i tutaj wszystko się zaczynało. No to jak widzicie, tak się właśnie zaczynały moje początki. Ja jeszcze dostałam mandat 800 koron, pamiętam jeszcze jeden tak wysoki, za to, że stanęłam w miejscu, które po prostu nie było przeze mnie wykupione. I to było miejsce firmy. Ja nie miałam po prostu biletu na to miejsce i dostałam 800 koron. Znak oczywiście był, tylko że ten znak to był w takich skrótach nieprzetłumaczalny. I jeżeli, słuchajcie, chcecie się sugerować, że Google Translate Wam po prostu przetłumaczy albo pomoże Wam w tłumaczeniu znaków szwedzkich, nie, ja Wam odradzam z miejsca. To jest bardzo zły pomysł, nie róbcie takich rzeczy. Najlepiej po prostu Szweda się zapytać, czy osoby, która zdawała tutaj na miejscu prawo jazdy, co dany znak znaczy, żeby po prostu mieć pewność, żeby nie stawać w ciemno tak jak ja. Ja stanęłam, bo nie wiedziałam. Dopiero później po prostu osoba mi właśnie powiedziała, o co chodzi. No i tak. A ten mandat, który dostałam właśnie 800 koron, no to jeszcze w tym samym dniu dostałam dwa mandaty w kwocie każdy jeden 400 koron. Więc jednego dnia miałam 1600 koron do zapłaty. Takie początki, to jest życie, no, tak to wygląda, słuchajcie. Tutaj nie ma usprawiedliwiania, tutaj nie ma gadania, tutaj jest po prostu mandat, który trzeba zapłacić w przeciągu 8 dni. Jeżeli tego nie zrobimy, wciągają nas do Kronofogden, a taka ciekawostka, że za niezapłacony mandat i wiszenie w Kronofogden, no to spółdzielnia na przykład mieszkaniowa może odmówić nam mieszkania, czyli jeżeli stoimy w kolejce na przykład po mieszkanie i mamy zadłużenie jakiekolwiek, czy właśnie ze względu na mandat w Kronofogden, no to oni nam podziękują i nam nie udostępnią tego mieszkania nawet na wynajem. Tak to tutaj wygląda. Jeżeli chodzi o mandaty, no to ja uważam, że trzeba po prostu je płacić, żeby nie ciągnął się za nami taki ogon, żebyśmy gdzieś tam nie wisieli niepotrzebnie i tak dalej, więc Tyle. Jeżeli Wam się podobało, to lajkujcie, komentujcie, jeżeli coś byście chcieli jeszcze tutaj od siebie dodać właśnie o mandatach czy o przepisach ruchu drogowego. Ja oczywiście Wam tutaj podlinkuję mój film, który zrobiłam o parkingach i o aplikacjach właśnie na parkingi. To będziecie mieć w opisie tego filmu. Zasubskrybujcie mój kanał, żebyście mieli jeszcze Sylwii więcej i widzimy się w kolejnym odcinku. Ja Wam życzę spokojnej jazdy przede wszystkim i bezpiecznej. Trzymajcie się, cześć!